Witam po raz kolejny na moim kanale. Skoro tu trafiliście, znaczy, że podoba Wam się to, co wrzucam na ten kanał. Dzisiaj pokażę pierwsze wyjście moich kurek. Tam właśnie na tę wolierkę małą. Ale najpierw damy im coś do zjedzenia. Mamy tu trochę ziemniaczków z zeszłego dnia, jakieś tam jakąś marchewkę, jakieś trochę sałaty. O, widzę, że już <laughs> czekają. Także o, zaczyna się szaleństwo. Także tutaj zaraz wam pokażę, jak to tam wygląda, jak jedzą. O, proszę bardzo, jest ta sfora. No spokojnie, spokojnie. Moment. O. Patrzcie, co się teraz dzieje. No. Wpadła szarańcza. Także widać, że im smakuje. Będę chciał wrzucać jakieś tutaj filmiki, jak one mi tu będą rosły. Jak ktoś tam oglądał 2 tygodnie temu film z pierwszego tutaj zamieszkania tych kurek w moim kurniczku. Także widzi na pewno, że one troszkę już urosły. Nie wiem dlaczego tu mamy taką jedną tę kurkę, która ten ogon ma skrzywiony w jedną stronę. Nie wiem, czy to jest jakaś choroba. Ja jestem jeszcze amatorem, nie do końca nie wiem, ale jeżeli ktoś z widzów wie, także proszę o podpowiedź, czy coś z tym trzeba zrobić, czy tylko po prostu to jest taki urok tej kurki. Jeszcze może trochę o tym jedzonku, bo tam są ziemniaki, marchewka. Pierwszy raz jak dostały, było widać, że były karmione tylko czymś takim, bo tą suchą granulową paszą. Przez jakieś dobre 15-20 minut zastanawiały się, czy to dziubnąć. A teraz proszę bardzo, jak to wygląda. Do picia dostają na razie wodę z jakimiś tam witaminkami. Mam tam takie witaminki do rozrobienia w wodzie. Ej, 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 a ty gdzie? Tu lata tu taki psiak. <laughs> Spokojnie.
Może być nieciekawe, jakbyście wyskoczyły mi tutaj z tego kurniczka. A, i jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy to przez to, że one są jeszcze takie małe i nie wiedzą, <laughs> że tam są ich grzędy, czy dopiero to później wychodzi w hierarchii z czasem. Ale na razie wszystkie mi siedzą tam właśnie w tych gniazdach, zamiast wskakiwać tu na te grzędy. Także pozwólmy im trochę sobie tutaj przegryźć co nieco. A za chwilę pokażę, jak się będą zachowywały pierwszy raz na wybiegu. Otworzymy im tutaj te wrota wtedy i nagramy parę sekund materiału. Także spokojnie na razie zamykamy. Niech sobie jedzą. No i okej, dobra, zaczynamy. Pierwszy raz wypuścimy je tutaj na ten nasz wybieg. Zobaczymy, co się będzie działo. Zaczynamy, otwieramy. O, chyba o, któraś już jest. Jest jedna odważna. Jeszcze trochę niepewnie się czuję. Może się cofnę trochę. Zobaczymy. Teraz w kurniczku przez te ostatnie dni takie zimniejsze, jak było na dworze po te 7-8, no to ja tam miałem gdzieś koło 0,1 stopnia na plusie. Także pewnie zimą będę musiał coś pomyśleć, jak tam docieplić, dogrzać właściwie ten kurniczek. Chociaż takie małe kurki dosyć fajnie sobie już tam dogrzewały swoim ciałem. To są takie małe piecyki. No, wychodzą, nie wychodzą. Cały czas jeszcze jest małe niezdecydowanie. Spróbuję się jeszcze lekko cofnąć. Która jest pierwsza, która jest najbardziej odważna.
Podobnie właśnie było jak pierwszy raz, tak jak mówiłem wcześniej, dawałem im tam do zjedzenia ziemniaki. Widać, że te kury jeszcze nie były ani razu na dworze, tam gdzie od tej pani, od której je tam kupowałem, też cały czas siedziały w zamknięciu. I tak, na koniec pierwszego dnia dwie sztuki są na zewnątrz, 4 w środku. Nic, teraz jeszcze pozostało spróbować im pokazać, gdzie mają wrócić na noc i będziemy jutro znowu próbowali.